Co ty, człowieku, robisz? <laughs> Jak zajebiście jest wrócić. To ci, co mi wydech badali. <laughs> Dziadek mi do głowy puka. Ja mam dość. Jaj. Jak oni już ogarnęli, że ja nie mam faktycznie prawka, to będzie trzydzieści tysięcy złotych grzywny, sprawa do sądu i zakaz prowadzenia. Witam was, kochani widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Tym razem muszę się wam pochwalić czymś. <laughs> Mamy kierunkowskazy. Ogarnąłem to z takich blaszek dwóch. No jak na razie trzyma się sztywno. No i to rozwiązanie jest tylko na chwilę, dopóki nie zmienię całego mocowania. Ale mam taki problem, bo nie mam ogólnie ledowego przerywacza, nie? I jak dam sobie kierunek przykładowo, to one świecą cały czas i dopiero po trzech sekundach, nie no może trochę więcej niż trzy sekundy, dopiero po jakimś czasie zaczynają mrugać. To działa tylko przy odpaleniu, nie? Przykładowo teraz nacisnę, no to mrygają. Wyglądowo się dużo nie zmienił, nie? Dalej wygląda tak samo. Poza tym, że tu jest dziura i z drugiej strony też jest dziura, ale tego nie widać, bo ładnie plastiki naszły. Robiłem sobie takie przymiarki pod supermoto już. Najpierw sobie wyspawałem takie coś, potem okazało się, że nie zachodzą mi na to plastiki, bo te mocowania są za grube, nie? I ciężko było je spasować. Finalnie zrobiłem sobie coś takiego. No i co? Tu się przykręca do subframe'u. Mam jeszcze wypuszczone mocowania na boki, pod wydech, także wszystko się stabilnie trzyma. No i poza tym, że to jest beznadziejnie nasmarkane, to, to swoje zadanie będzie spełniać, ale tego i tak nie widać, bo to jest pod spodem. Dobra, chyba ja standardowo, jak w każdym odcinku na kanale, musimy oczywiście zajechać na stację, a obiecałem w poprzednim odcinku, że jest jedno takie pytanie, na które dostaniecie odpowiedź, bo was naprawdę bardzo interesuje i jest to na dosyć ciekawy temat. To nie dużo nie pali w sumie. Zaraz się dowiemy, ile mi spalił na ostatniej przejażdżce. Jak na razie dwadzieścia pięć złotych. Miałem full bak, przypominam. Trzy dychy. Cały dzień jazdy. Coś czuję, że się tego lusterka dzisiaj pozbędę. Wracamy w końcu do tych odcinków na Supermoto. Chociaż no nie jesteśmy na Supermoto. Jedyne co mnie trzyma teraz to koła. No a koła, no niestety kurde, czas oczekiwania na mój secik to jakieś dwa tygodnie. Jakbym był cwaniakiem, pojechałbym tu prosto. Jeszcze jestem na kostkach, więc można sobie na dużo rzeczy pozwolić. Nie wyprzedzaj! A, pokusił się, pokusił się. Już myślałem, że to policja. Czuję, że się niedobrze dzisiaj ubrałem. Mam na sobie termikę i samą bluzę, a jest dwa razy mniej stopni niż ostatnio. Zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na drodze, która weryfikuje wszystko. Uuu, uuu.
<laughs> Ja pierdzielę, jak zajebiście jest wrócić. A spróbujemy sobie wolne obroty. Tu nie ma takiego hamowania silnikiem, nie? Jak w D R Z-cie. Tu se mogę dalej lecieć prędkością i nie używać sprzęgła, to jest zajebiste i podejrzewam, że najbardziej to odczuję przy cyrklach. Ale do cyrkli, no to niestety handbrake obowiązkowo. Okej. Taksówkarz się śpieszy. Taksówkarz się śpieszy, zobaczcie, co on będzie robił. I Elka zostaje w tyle. Przepraszam, wczepię się tutaj, ale ma krowę na haku. O, to ci, co, co mi wydech badali.
Odpali pan motor.
Dobra.
Przygazować.
Do końca?
Do końca. To, to, to był zatrzymany w jedynce. Dość sporo.
A można zmierzyć, bo to oryginalny wydech.
Za głośno.
Ci, co mi wydech badali, kurde, na szczęście dzisiaj już się nie przyczepią niczego. Dobra, na zakrętach trzeba uważać, bo dalej trzeba mieć w świadomości, że jednak jesteśmy na kostkach tutaj. To pasowałoby kierunkowskaz wrzucić tutaj. A gdzie ten kierunkowskaz? Czekaj, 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 czekaj. Dobry wrzuciłem? Dobry. <laughs> Ale to skomplikowane jest wrzucanie kierunkowskazów tutaj. Dobra, teraz go trzeba wyłączyć, tak żeby nie wrzucić drugiego. Jedzie skuter, nie będę go wyprzedzał. Zobaczymy, jakie ma intencje. Ewidentnie mi zjeżdża, żebym go wyprzedził. Jedzie trzydzieści na godzinę. Już wiem dlaczego. <laughs> Nawet się nie zatrzymał. <laughs> Pasowałoby go wyprzedzić. No ale nie w ten sposób akurat. Czuję taki intensywny zapach od tego gościa i mam ochotę go wyprzedzić. Nie zniosę tutaj. O kurde, tak czuję taki woń alkoholu, takiego słodkiego alkoholu. Nie ma szans, że ja za nim będę jechał. Upewnimy się, czy możemy i go bierzemy. Tutaj pojechał. Przynajmniej już go nie czuć. Ale ten kurde chodzi, patrzcie do tego. Jakie slalomy trzaska. Ja pierdzielę. Co ty, człowieku, robisz? <laughs> Ej, ci skuterzyści to dzisiaj mistrzostwo świata. Co wy na to, żeby skuter normalnie kupić? Taki normalnie, nie, nie jakiegoś gruza, jak to się zawsze kupowało. Normalnie będziemy oddupcać na mieście. Co wy na to? Dajcie znać w komentarzu. Ja skuterem na gumie nigdy nie latałem. Ten przy okazji się nauczył. sto procent baterii. Dobra, ładujemy sobie świeżą bateryjkę. Tam tak lękło, ale nie mam pojęcia za bardzo gdzie. Chyba jeszcze w mieście, także terenu chyba nie uchwyciło. Tak mi się coś wydaje. Jest stop, należy się zatrzymać, żeby nie zostać potrącony. No i tu jest tor motocrossowy, chłopaków prywatny, ale dzisiaj nie torujemy, dzisiaj nie torujemy. Jedziemy przelotem tam, gdzie może mnie nikt nie zje, jak tędy sobie przejadę. Tu widzę, są ślady. No raczej nikt by tu nie skakał.
Ja pier... jak się wystraszyłem. Siema.
Wyskoczyłem z domu szybko, bo jeździłem. Chodź do mnie.
No na chwilę, <laughs> bo na wieżę miałem jechać tak. A kostki mam jeszcze założone, to tak sobie myślę, terenem polecę. Ale mnie przestraszyłeś, gościu. Jak jadę pod górkę, coś mi kurde bzyczy. Myślałem, że to jakaś pszczoła. Ale dobrze mnie natchło, że jednak jakaś krosuwa tędy jechała. Ja tylko na chwilę. Weź mnie oprowadź po trasie. Nie no, to tak nie będę skakał. <laughs> Ale petarda. Ja nawet nie mam ubioru do takiej jazdy. Z tablicą jestem dzisiaj full legal. Ale tor macie tu zajebisty. Ale jak on zadupca, on już przyzwyczajony. Ja coś wiem z tych poradników na YouTubie. Ja pierdzie. Akurat trialowe trasy lubię. A to nie koniec. Serio? Jeszcze w lesie? Aj, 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 aj. Ja mam dość. A daję w dupę ta trasa. Myślałem, że tu macie taki malutki, nie? A tu kurde się ciągnie, ciągnie, ciągnie. Tak codziennie tu śmigasz?
Nie codziennie, co tydzień. To zależy, jak chłopaki jeżdżą.
Wiem. Gdzie on mnie prowadzi?
Chodź, pojedziemy sobie tam wyżej, bo tam masz takie podjazdy fajne.
Dobra. No to ładnie, na podjazdy się pchamy. Ja jedyne co mam dzisiaj to buty, nie? Ja tak nie przeskoczę. A że tutaj? To próbuję. Dobra, jedź pierwszy, pokażesz mi co i jak. Eee, to, to, to takie lajtowe bardziej. Macie tam jakieś jeszcze? Obstawiam, że tak. Zastanawiałem się przez chwilę, czy dobrze jadę. Tu miałem wątpliwości. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kawał podjazdu. Ale widzę, że na szczycie jest stromo. E, może się uda. E, przynajmniej zaparkowany. To nie było w planie. <laughs> Dobra, zrobiłem ci miejsce. Uuu.
Może jedziemy jeszcze tego.
Drugi raz? Nie, nie, nie. <laughs> Nie. Ohoho, boję się.
No nawet, nawet. Dobra, jedźmy na drogę. Bo mnie noc zastanie, kurde, jeszcze powrót. Dobra, heja. Terenem się pochulało, od razu się cieplej zrobiło. Tak w ogóle to miałem wam udzielić odpowiedzi na pytanie z poprzedniego filmu. Ile razy miałeś spotkanie z policją, że cię złapali bądź przyjechali do ciebie i jaką miałeś najgorszą akcję? Słuchajcie. Największy taki mój przypał z policją to było wtedy, kiedy na rozpoczęciu sezonu postanowiłem sobie jechać motocyklem bez uprawnień. Miałem wtedy prawo jazdy na sto dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć i tak dalej, ale na A dwa już nie miałem. A byłem w trakcie robienia tylko, wam powiem. I jakoś tak wyszło, że byłem chyba ty-, tydzień albo dwa tygodnie przed egzaminem. Weszły te takie nowe przepisy, nie? Że już nie ma czegoś takiego jak brak kategorii. Za brak kategorii jest traktowane to jak brak uprawnień. Zamiast poczekać akurat do odebrania prawka, to postanowiłem się udać na rozpoczęcie sezonu, nie? Nie? I ogólnie nie byłoby całego zamieszania, gdyby nie to, że <laughs> podczas drogi jechałem na kole, gdzie minąłem pierwszą policję i przed nimi też dałem na gumę, ale trzymali kogoś akurat, więc y, mi się tak udało, że czmychłem i nie dało mi to kompletnie żadnej nauczki. Następny odcinek drogi dalej, na gumie, na gumie, na gumie. I byłem święcie przekonany, że skoro stali wcześniej, to już tam nie będą stać. I jadę, jadę na gumie, patrzę, na radar słyszą, to najgorsze, bo oni mnie widzieli na tym radarze, jak na gumie lecę. I pierwsze, co mi powiedzieli, to czy nie potrafię jechać normalnie, tak jak wszyscy. I oni mnie zaczęli straszyć, coś tam, że zabiorą mi prawo jazdy, stanę pięć koła mandatu za to i tak dalej, i tak dalej. Ale jeszcze większe jaja wyszły, jak im powiedziałem, ale panowie, ja nie mam jeszcze kategorii, nie? Jak oni już ogarnęli, że ja nie mam faktycznie prawka, to będzie trzydzieści tysięcy złotych grzywny, sprawa do sądu i zakaz prowadzenia wszystkich pojazdów mechanicznych na, nie wiem, chyba wtedy trzy albo pięć lat wtedy było. I wiecie, co mi powiedzieli? Pan, jechało dużo motocykli. Dziś jest rozpoczęcie sezonu. Jakby nie fakt, że pan tu na kole jechał, to byśmy nawet na pana uwagi nie zwrócili. No, także to był mój największy przypał z policją. Chociaż nie wiem, czy to był taki przypał, bo w sumie oni wykonali swoją robotę, nie? Dobra widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek się spodobał, obejrzyjcie resztę. No i widzimy się oczywiście w następnym odcinku na kanale już za tydzień. Pozdro, siema, cześć, trzymajcie się.